Że odwrócenie się do Boga plecami doprowadziło naród wybrany do tragedii. A do czego nas, Polaków, doprowadzi to rozdarcie, które ma miejsce w naszej ojczyźnie? Przecież jesteśmy podzieleni i skłóceni, napełnieni gniewem i ogarnięci nienawiścią. Rzucamy oskarżenia i oczekujemy zemsty. Czy to wszystko nie mówi o tym, że jesteśmy królestwem rozdartym? A Jezus co mówi o takim królestwie? Pustoszeje i się nie ostoi. Wobec tego rodzi się pytanie, czy z naszą ojczyzną stanie się to, co powiedział Jezus? Czy Polska się nie ostoi?